Czy zjednoczona Europa to kura znosząca złote jaja, a brukselscy politycy i 40 tysięczna armia urzędników zarabiają krocie? Dziś spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie. Doświadczenie zawodowe pozwala Panią zakwalifikować do 14. grupy zaszeregowania, czyli będzie Pani dostawać 3558 euro. Tyle zarabia osoba po studiach z doświadczeniem zawodowym pięcioletnim. Umowa na czas określony, trzyletnia. Tu jednak czeka nas niespodzianka. 3,5 tysiąca okazuje się kwotą netto. Miesięczna pensja brutto wynosi ponad 4600 euro. Jak to możliwe? Należy się też pani dodatek rodzinny, ponieważ żyje pani w formalnym związku i wychowuje dwójkę dzieci. Pochodzi Pani z Niemiec, więc przysługuje Pani 16% dodatek ekspatriacyjny. Podsumujmy, urzędnik wspólnoty europejskiej dostaje miesięcznie 241 euro za to, że żyje w związku. Każde dziecko to kolejne 372 euro miesięcznie. A jeśli jeszcze zmienia ojczyznę, pensja wzrasta o 16%, w tym wypadku 722 euro. Nasz przykładowy urzędnik od swoich 3358 euro odprowadzi tylko 88 euro. Zechciałby pan zdradzić, ile zarabia? Chce Pani wiedzieć, ile zarabiam? Tak. Po 23 latach 12 tysięcy, łącznie z dodatkiem rodzinnym. Podstawowa pensja komisarza europejskiego wynosi 22 963 euro miesięcznie. Do tego dochodzi 3444 euro dodatku mieszkaniowego i 911 euro funduszu reprezentacyjnego. Eurokraci jednak oprócz pensji mogą liczyć na inne benefity. Dawnym komisarzom przysługuje odprawa wypłacana przez trzy lata otrzymuje ją. Między innymi Louis Michel, były komisarz do spraw rozwoju. 8200 euro net to Taką dietę otrzymujemy po odejściu z komisji. Uważa pan, że to logiczne? Na pewno jest wygodne. Trzyletnia dieta ma uodpornić byłych komisarzy na pokusę współpracy z sektorem prywatnym. Jeśli jednak wierzyć stowarzyszeniu walczącemu o wysokie standardy moralne w Unii, nie spełnia swego zadania. 13 komisarzy z poprzedniego składu przeszło do sektora prywatnego. Połowa tak. Naszym zdaniem w siedmiu przypadkach występuje konflikt interesów, bo zajęli się lobbyingiem lub otrzymali wysokie stanowiska w dużych firmach. Znakomite pensje, hojne odprawy. Na tym nie kończy się unijna szczodrość. Byli komisarze nie muszą się obawiać przejścia na emeryturę. Wtedy też bieda nie zajrzy im w oczy. Francuskie stowarzyszenie broniące interesów emerytów przeanalizowało przypadek Louisa Michela. Znowu sumy przyprawiają o zawrót głowy. Louis Michel ma dziś 64 lata, za rok przejdzie na emeryturę i przez 5 lat będzie otrzymywał 4717 euro miesięcznie. To dość wysoka emerytura. W Belgii osoby z 45-letnim stażem pracy dostają średnio 1100 euro. To przepaść. Szokuje nie tylko wysokość świadczenia. Szefową Stowarzyszenia oburza fakt, że komisarze europejscy dostają emeryturę, choć na nią nie odkładają. To skandal. Nie odprowadzają składek nawet jednego euro, a dostają bardzo wysoką emeryturę, z budżetu Unii, czyli składają się na nią wszyscy podatnicy. Zaskakująca hojność, zwłaszcza dziś, gdy rządy masowo podnoszą wiek emerytalny. Przenosimy się do Parlamentu Europejskiego. Pracuje tam 754 deputowanych. Net to 6272 eurocentwy. Jak wszyscy europosłowie zarabiam 6200. 6197 i 14 centów. Sądzi pani, że to dużo? Ujdzie. A poważnie, bardzo dużo. To dobra pensja, dość wysoka. To znacząca kwota, zwłaszcza jeśli ją porównamy ze średnimi zarobkami Belgów. Co miesiąc przekazuje partii część wypłaty. Można wiedzieć ile? Tysiące euro. Przekazuje na rzecz partii dwa tysiące euro. Nie pamiętam, bodaj piętnaście procent. Żeby się dowiedzieć, ile naprawdę zarabia europoseł, trzeba podliczyć wszystkie jego dochody. Na przykład udział w posiedzeniach. I podpis na liście obecności przynosi mu dodatkowe 304 euro. Jeśli wziąć pod uwagę, że parlamentarzyści uczestniczą w kilkunastu posiedzeniach miesięcznie, na ich konto wpływa dodatkowo ponad 3000 euro, co może zaskakiwać.

Eurodeputowani dostają także 4300 euro miesięcznie na działalność swoich biur. Tych pieniędzy nie muszą się w żaden sposób rozliczać. 4300 euro na prowadzenie biura to jednak dość dużo, przyznają to sami parlamentarzyści. Być może nie wydaje całej sumy, ale jednak mamy koszty. Jednak to, co zostaje, można uznać za kieszonkowe eurodeputowanego. Nie musimy zwracać tych pieniędzy. Zarobki eurodeputowanych są z góry ustalone: 6200 pensji, 4300 na prowadzenie biura. Podsumujmy: pensja eurodeputowanego wynosi 6200 euro, do tego jeszcze 3000 za obecność na posiedzeniach oraz 4300 za utrzymanie biura łącznie, 13,5 euro miesięcznie. Choć europosłowie zarabiają naprawdę dobrze, wielu to nie wystarcza i pracują jeszcze na innych stanowiskach. To zaś budzi niepokój, o czym mówi Stowarzyszenie Korporacja Europa, badające związki między światem biznesu a europejską klasą polityczną. Z badań wynika, że znaczna część europarlamentarzystów szuka dodatkowego zatrudnienia. W wielu wypadkach ta druga praca może prowadzić do konfliktu interesów. Ustaliliśmy, że co siódmy deputowany pracuje dodatkowo poza parlamentem, więc problem konfliktu interesów jest poważny. Jean-Luc Dehane zasiada w różnych radach nadzorczych, by uzupełnić swoje skromne zarobki. Najwięcej dostawał w grupie kapitałowej Dexia, która rocznie płaciła mu 70 tysięcy euro. Czy naprawdę można to pogodzić z rolą europosła? Jean-Luc Dehane zasiada w Radzie Nadzorczej DEXI, instytucji finansowej, co powoduje oczywisty konflikt interesów. Wow. Dlaczego? Tylko w ostatnich dwóch latach pan Dehane przegłosował ponad 70 ustaw dotyczących sektora finansowego. Trudno um, sobie wyobrazić, by głosował za regulacjami, które naruszałyby interesy BEXI. Jest pan prezesem BEXI, a jako europarlamentarzysta ma pan wpływ na regulacje bankowe. Uważa pan, że to normalne? Sumiennie pracuje na obu stanowiskach. Nie zachodzi tu konflikt interesów. Niektórzy mogą tak sądzić.